Witamy o poranku.
Witamy o poranku. A mówię o poranku, dlatego że dzisiaj pokażemy Wam, jak zrobić Zuzi ulubione śniadanie. Czyli co to będzie?
Egipet.
Eggy bread, czyli taki French toast, a po polsku po prostu francuskie tosty, albo po prostu chleb w jajku. Dobrze, co my będziemy potrzebować? To będziemy potrzebować jajko. Kromkę chleba my przekroiliśmy na mniejsze kawałki, jest po prostu łatwiej jeść dzieciom. Do tego odrobinkę mleczka tutaj mamy. Troszeczkę brązowego cukru, jeżeli nie macie, to możecie dodać normalny cukier. I później Zuzia ogólnie zajada same. A ja je uwielbiam z dżemem albo marmoladą, albo jeszcze powidła śliwkowe byłyby perfekt. I jogurtem albo kwaśną śmietaną. Ja akurat mam jogurt. Będziemy potrzebować masło do smażenia i to byłoby na tyle. A więc teraz tak, bierzemy tą miskę z jajkiem, dosypujemy do niej łyżeczkę cukru. Zuzia bierze rózgę w rękę i będzie mieszać. Dolewamy odrobinkę mleczka, dosłownie kropelkę, żeby to troszeczkę się rozrzedziło i Zuzia musi to teraz wymieszać i ubić. My czasami jeszcze dodawaliśmy cynamon, ale dzisiaj robimy bez cynamonu. Ok, więc nasza mikstura jajeczna jest gotowa. <laughs> Tak. Nagrzewamy patelnię. I teraz to ja już raczej będę smażył, dlatego że jest troszeczkę niebezpiecznie, dzieci, im gorąca patelnia, masło i tak dalej. Także teraz ja wystąpię w roli głównej. Bierzemy trochę masła na patelnię. Rozgrzewamy masło, żeby nam się ładnie właśnie pieniło. I tylko jak się rozpuści, to będziemy wkładać nasze tosty. Ok, więc wrzucamy tosta w jajko, szybko obtaczamy. Nie chcemy, żeby się namoczył za bardzo, dlatego że będzie mokry bardzo w środku. I wrzucamy na patelnię. O tak, i mamy 4 kawałeczki na patelni. I właśnie chcemy je troszeczkę zrumienić. Dobrze jest poruszać patelnią, wtedy masło się nie spali. Jak ruszamy cały czas masłem, wtedy masło się nie spala. Tylko się ładnie karmelizuje ewentualnie. Jestem vintage. Jestem vintage. Przewracamy na drugą stronę.
Widzicie, mamy piękny złoto-brązowy kolor. Po przewróceniu można dać odrobinkę masła, ale to oczywiście jeżeli jesteście na diecie, to byłoby niewskazane. Chociaż nie jest to najzdrowsze śniadanie, dlatego że chleb smażony na maśle nie jest za bardzo dietetyczny, ale jaki jest pyszny.
Niam, niam. A, ładnie pachnie.
I tak przewracamy, aż obie strony będą ładnie rumiane. Ja go lubię zrobić troszeczkę ciemniejszego, żeby nie był za blady, wtedy się robi troszeczkę bardziej chrupiący i smaczniejszy. Ok, więc nasze tosty wyglądają właśnie tak. Po prostu przejami
Przepyszne.
nakładamy. Więc wygląda to właśnie tak. O, tak właśnie wyglądają nasze tościki. Zuzia już nie może się doczekać, bo pięknie pachną. Są cały czas jeszcze troszeczkę gorące, ale podejrzewam, że gdyby nie były aż tak gorące, to już by je wtrąbiła. Ok, i to by było na tyle. Więc bardzo szybki, prosty przepis na śniadanie. Chciałem powiedzieć breakfast. Przepis na śniadanie. Troszeczkę jogurtu do tego, odrobinkę dżemiku. To oczywiście dla mnie, Zuzia lubi plain, czyli czyste, bez niczego. I to by było na tyle.
Może jeszcze czasem trochę cukru.
Może jeszcze troszeczkę dodatek cukru na wierzchu, tak. No dobra, więc żegnamy się. Zuzia, robimy papa.
Pa, pa.
Trzymajcie się cieplutko, zapraszamy na bloga, na Facebooka i gorąco Was pozdrawiamy. Pozdrawiamy?
Pozdrawiamy.
Pa, pa!
Remik.
Widzicie? Zuzia to nawet pokonała jako pierwsza. Więc tak właśnie to się sprzedaje dzieciom. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa. You? Ready? I co mówimy? Hello! I co mówimy?
Nie wiem.
Mówimy cześć.
Dzień
Witamy o poranku. No, 3, 4. Witamy o poranku.
Witamy o poranku.
Czego się drapiesz?
Bo to jest sen.
No, to akurat w momencie, gdzie mówisz.
No.
Jeszcze raz. 3, 4. Ja jestem vintage 4. 4 minuty mamy.